Szanowni Państwo, zapraszamy na konferencję Konfederacji Korony Polskiej. Ze mną pan poseł Grzegorz Braun i Wojciech Siński, przewodniczący Sosnowieckiego Okręgu Korony. Wczoraj odbyło się walne zgromadzenie akcjonariuszy PGNiG. Efekt tego zgromadzenia jest taki, że będziemy mieli prawdopodobnie fuzję dwóch wielkich firm polskich, PGNiG oraz Orlenu. Prawdopodobnie dlatego, że został złożony protest, który być może zostanie uwzględniony, więc sprawa może jeszcze trafi na jakąś drogę sądową. Rodzą się, nie mamy żadnych w dalszym ciągu wyjaśnień, czemu ma służyć tak naprawdę to scalenie. Możemy się tylko domyślać i myślę, że takie pytania właśnie będziemy stawiać. To, co mogliśmy zaobserwować, to na samym zebraniu duża arogancja prowadzących, przejawiająca się na przykład w próbie uniemożliwienia posłowi na Sejm Rzeczypospolitej pełnienia swoich funkcji kontrolnych, obserwacyjnych na tym zgromadzeniu, czy też na przykład zakończenie punktu w postaci zgłaszania opinii poprzez zgaszenie światła i umknięcie cichcem z sali. Ale może zapraszam pana posła, który był wczoraj na tym zgromadzeniu i widział osobiście, co się działo.
Szczęść Boże, tak jest. Uczestniczyłem wczoraj w trybie interwencji poselskiej jako naoczny świadek w walnym zgromadzeniu akcjonariuszy Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazowego. I muszę powiedzieć, chwalę sobie bardzo tę okoliczność, bo gdybym nie był na miejscu, to pewnie nie uwierzyłbym w to, co tam się wydarzyło. A rozegrał się spektakl ogrywania akcjonariuszy przez wytrawnych graczy, przez ludzi, którzy takie wydarzenia nie pierwszy raz organizują. Akcjonariusze przybyli wyjątkowo tłumnie, ponad pół tysiąca naszych rodaków, Polaków, posiadaczy akcji PGNiG zjawiło się w Warszawie. Oczywiście byli to mali w większości akcjonariusze, przybyła też pewna ilość reprezentantów, pełnomocników, grup akcjonariuszy, no ale wszystko przebijał kartą atutową Skarb Państwa. Skarb Państwa notabene reprezentowany anonimowo przez do końca tego zgromadzenia niezidentyfikowanego przedstawiciela i to była sytuacja kuriozalna, groteskowa. Skarb państwa, majątek narodowy, a nie ma autorów sukcesu. I to jest pierwsze pytanie, które chciałbym postawić. Jeżeli to wszystko jest taki dobry interes dla Polski, dla Polaków, jeżeli to jest taki świetny pomysł, ta komasacja, konsolidacja, ta fuzja nie mająca sobie równych, nie mająca precedensu, jeśli to jest taki dobry pomysł, no to dlaczego nie wystrzeliły wczoraj fajerwerki? Zwłaszcza że niebo było już ciemne, kiedy sytuacja się zmierzała ku swojemu końcowi. Dlaczego nie wystrzeliły korki od szampana? Dlaczego ministrowie, premier, jak to mają w zwyczaju, nie stanęli na jakiejś ściance po to, żeby zbierać oklaski i żeby opowiadać o tym, jak dobrą rzecz dla Polski zdziałali? To dziwne, szanowni państwo. Druga rzecz, nie doczekały się odpowiedzi stawiane przez akcjonariuszy pytania o celowość tego przedsięwzięcia. Jaki mianowicie konkretnie interes jest tu do zrobienia, którego nie mogłyby zrobić te firmy mające przecież wspólny nadzór, kierownictwo, czynnik polityczny nad nimi. Czemu służy ta fuzja? Znamy oczywiście narrację o potrzebie powoływania wielkiego multipaliwowego koncernu energetycznego po to, żeby mógł on wchodzić w parantele z graczami na rynku globalnym. Znamy tę narrację, ale to są ogólniki. Akcjonariusze pytali o konkrety, pytali o szczegóły, nie doczekali się tych odpowiedzi i tu słowo arogancja jest słowem właściwym. Polacy zainteresowani losem nie tylko koncernu paliwowego, ale losem też bogactw naturalnych, na których wydobycie koncesje są własnością PGNiG. Polacy tym zainteresowani, polscy patrioci. Patrioci, których patriotyzm przejawia się troską właśnie o bogactwa narodowe, o złoża surowców, kopalin. Ci Polacy zostali potraktowani arogancko. Rzecz jasna, poseł na Sejm nie jest niestety tutaj żadną instancją odwoławczą, zastępczą i w żaden sposób nie mogłem ingerować w tryb tego walnego zgromadzenia.
Nie było to możliwe, a mogłoby, gdybym podjął taką próbę, mogłoby spowodować jakieś formalne zastrzeżenia, dlatego powstrzymałem się od próby nawet zabierania głosu na tym forum, żeby nie zakłócać procedury, ale rzecz osądzam bardzo surowo, negatywnie odnoszę się do zachowań przedstawicieli koncernu i przedstawicieli władz. No jest to rzecz dość niesłychana, że nikt tu nie wypina piersi po ordery, że nikt się nie pojawia na forum publicznym, żeby zebrać brawa, a zatem podejrzenia, rezerwa, sceptycyzm tych, którzy bez entuzjazmu się odnieśli do projektu tej fuzji, no, zdają się niestety być na miejscu. To moje obserwacje. Oddaję głos Wojciechowi Sińskiemu, przybywającemu ze Śląska, członkowi Komitetu Politycznego Korony, Konfederacji Korony Polskiej, który sam w swoim fachu brokerskim ma swoje specyficzne kompetencje do tego, żeby oceniać tę sytuację.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Ja chciałbym Państwa teraz zaprosić czy zmusić do takiej chwili refleksji. Jeśli przy władzy mamy grupę, organizację, która na oskarżenie w ich stronę, że są grupą historycznej rekonstrukcji sanacji, wołają, że to jest dla nas komplement, to musimy stwierdzić tak, ta grupa działa dokładnie w takim samym scenariuszu jak sanacja przedwojenna. Co było w momencie przejęcia władzy przez sanację spółki prawa handlowego praktycznie było bardzo niewiele z udziałem Skarbu Państwa. Przed wojną tych spółek bez udziału Skarbu Państwa praktycznie nie było. Teraz tak, jeśli rząd jest po to, żeby zarządzał majątkiem naszym wspólnym i reprezentował interesy Polaków przede wszystkim i Polski, no to zastanówmy się teraz tak. Orlen przejmuje Lotos. Dla nas, dla obywateli, dla Polaków, jaki jest efekt? Bo trudno <laughs> nazwać to korzyścią. Jaki jest efekt? Brak konkurencji na rynku detalicznym paliwa, brak konkurencji na rynku hurtowym. I co mamy? Cenę paliwa już powyżej 8 zł praktycznie wszędzie, bo nie ma tak naprawdę konkurencji. Teraz tak, jeśli Orlen przejmuje firmę, która ma prawa do wydobywania złóż naturalnych, no to teraz zastanówmy się. Złoża naturalne, węgiel kamienny i węgiel brunatny, wbrew Jakimkolwiek dowodom naukowym jest traktowany jako zagrożenie dla planety. To praktycznie jest to do zamknięcia i rząd to wykonuje, tego nie ma. Czyli jeszcze zostaje miedź, ropa naftowa, gaz, metale rzadkie. I teraz pytanie, czy to o to właśnie chodzi, że Orlen ma to przejąć i tym zarządzać? Dlaczego PGNiG nie przejmuje Orlen? Przecież tam jest większy udział Skarbu Państwa. Być może dlatego, że chodzi tutaj o osobę zarządzającą Orlenem, czyli człowieka, który, jak to mówią wprost, żołnierz, który wykona każdy rozkaz. Bezwzględnie wykona każdy rozkaz. Szanowni Państwo, rząd jest organizacją, która powinna dbać o interesy Polaków, wewnętrzne i zewnętrzne. Wszelkie te działania, które wykonuje, właściwie dla każdego powinny być widoczne w ostatnich przynajmniej dwóch, jak nie trzech, dla bardziej bystrych wcześniej jeszcze, wykonuje no, nie nasze interesy. To nie jest nasz interes, żeby tworzyć potężny moloch, który no, przeznaczony jest chyba tylko do jednego, żeby nas doić, golić, jak tylko to można uznać, żeby nas po prostu wyciągać z nas pieniądze, bo my jesteśmy do tego, żeby dostarczyć pieniądze do budżetu, bo proszę Państwa, w państwie naszym aktualnie, w naszej Polsce, takim fetyszem to jest budżet państwa, a budżet nas, nasze kieszeni to są tylko po to, żeby zasilić budżet państwa. Czy to o to chodzi? My zadajemy pytania, tak jak tutaj było wcześniej wspomniane, jeśli to jest taki świetny interes, to dlaczego to pod namiotem było wykonywane i gdzie są ci, którzy dokonali takiego bystrego, powiedzmy, ruchu, który spowodował, że teraz państwo, proszę rozróżnić, państwo, nie Polacy, że państwo będzie miało świetny interes. Jeśli państwo będzie miało świetny interes, a nie reprezentuje państwo w postaci rządu polskich interesów, no to chyba ratuj się kto może. No, tylko tyle trzeba by powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Ja może jeszcze w króciutkim uzupełnieniu, bo być może dodatkowe światło na to rzuci informacja z dzisiaj, że mianowicie w innej wielkiej spółce w KGHM zmienił się prezes, jego wiceprezes i ciekawe jest, kto pełni obowiązki prezesa już w tej chwili, pan Tomasz Zdzikot, czyli ten człowiek do specjalnych akcji, który był prezesem w czasie tak zwanych kopertowych wyborów, które nie doszły do skutku i w których przepalono 70 milionów złotych. Myślę, że tutaj zasadne są połączenia tych dwóch faktów.
Tak, i jeszcze jedno zdanie, szanowni państwo. My stajemy tutaj przed wami zawsze jako polscy państwowcy i my nie lekceważymy tej narracji, tej teorii o potrzebie wzmacniania Wielkich, tworzenia wielkich podmiotów gospodarczych po to, żeby mogły one nawiązywać równorzędną walkę rynkową z koncernami zagranicznymi. Ale szanowni państwo, jeśli nawet Skarb Państwa utrzymuje kontrolę nad polskim górnictwem naftowym i gazownictwem, nad Orlenem, no to pytanie, kto utrzymuje kontrolę nad Skarbem Państwa? I jeśli nawet dzisiaj ludzie stojący na narodu i państwa czele mają poczucie własnej suwerenności w zarządzaniu majątkiem narodowym, no to cóż, szanowni państwo, my nie mamy takiej pewności i dlatego dzielimy się wątpliwościami. I ciąg dalszy nastąpi, ten serial będzie miał kontynuację, decyzja pozostaje do zatwierdzenia bądź nie. Protesty zostały wprawdzie w urągający przyzwoitości porządkowi sposób, ale zostały złożone, były gdzieś tam już w zapadających ciemnościach wczoraj dyktowane przez akcjonariuszy indywidualnych, były zapisywane przez pana rejenta, który z bardzo dużą niechęcią te protesty przyjmował gdzieś odręcznie, bez potwierdzenia pisemnego, formalnego, że w ogóle takie protesty się składa. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ja reasumuję, ani posiedzenie zespołu parlamentarnego organizowane przez mojego znakomitego kolegę prezesa Roberta Winnickiego, ani wczorajsze walne zgromadzenie akcjonariuszy nie rozwiały wątpliwości, które nad tą fuzją się unoszą. I czuj duch, szanowni państwo, bo jeśli wszystkie sprawy Polski, Polaków związane z majątkiem narodowym, z bogactwami naturalnymi, jeśli będą załatwiane w taki sposób, jak stało się to wczoraj w siedzibie PGNiG przy ulicy Marcina Kasprzaka w Warszawie, no to pytanie, czy to jest jeszcze państwo Polaków, czy też może jest to państwo urzędników, przedsiębiorczych funkcjonariuszy partyjnych, ale takich, dla których Polacy, indywidualni właśnie akcjonariusze, to jakieś zawali drogi, to tylko przeszkoda, którą trzeba, jeśli nie ominąć, to skutecznie sforsować. Dziękujemy za uwagę. Pytań nie widzę, nie słyszę. Z Panem Bogiem.